Cześć! W poprzednim filmiku podzieliłem się z Tobą moim zbiorem frustrujących elementów użyteczności, które możesz spotkać w interfejsie. Ale żeby nie było tak pesymistycznie, dzisiaj chcę Ci pokazać mój zestaw elementów, które umilają mi interakcję z interfejsami, ilekroć je spotykam. I pierwszym takim punktem są formularze, czy też koszyki, które pamiętają dane, które zostały do nich wpisane. Czyli zobacz, mamy tu koszyk, dodałem sobie jeden produkt i mimo odświeżenia strony, czy też chwilowego zamknięcia karty przeglądarki i powrócenia na tą stronę, moje dane zostaną zapamiętane i nie muszę od nowa uzupełniać koszyka. Podobnie z formularzami. Kolejny punkt to formularze wypełniają dane za użytkownika. Lubię, jak formularz stara się za mnie wypełnić część danych. Przykładem może być wpisanie kodu pocztowego, gdzie automatycznie dobierane jest miasto, a następnie propozycje ulic dla danego miasta. Inny przykład to, zobacz, pole N I P, gdzie wystarczy podać numer N I P, by reszta danych została automatycznie sczytana z bazy. I zobacz tutaj, powróćmy sobie do tego formularza i zobacz, mamy tu wybór roku. Wybierzmy sobie jakiś rok i automatycznie na podstawie tego roku zawężane są kryteria, które możesz wybrać. Zobacz, nie musisz nic wpisywać, formularz automatycznie prowadzi Cię przez kolejne kroki i wybiera za Ciebie możliwości, jakie możesz dopasować do danego wyboru. Jest to bardzo fajne, zobacz, jak szybko nam to poszło, uzupełnienie danych technicznych swojego samochodu, niż miałbyś to robić, miałabyś to robić yy, ręcznie, wpisywać ręcznie. Takie automatyczne wypełnienie znajdziesz też na stronie InPostu, gdzie wpisujesz pierwsze litery nazwy paczkomatu, a pole zawęża wyniki i sugeruje paczkomaty. Podobnie jest tam z danymi do faktury. Dobra, idziemy sobie dalej i lubię, gdy interfejs pokazuje mi, gdzie jestem. Lubię, gdy linki oraz wszystkie odwiedzone miejsca posiadają inny wyznacznik wizualny, który mówi mi, hej, tutaj już byłeś. I tak jak w tym wypadku. W przypadku linków może to być fioletowy kolor zamiast niebieskiego. A w przypadku innych elementów może to być na przykład blado-szary kolor lub też blado, yy, czy też ciemno-szary. I o czym mówię? Zobaczcie. Mamy tutaj mapę na znanym portalu z noclegami i teraz zobaczcie tutaj na noclegi, na mapę.
Przy odwiedzonych noclegach zobaczysz szary kolor. Bardziej tutaj to tło, nie wiem czy to widać na filmiku, jest szare zamiast białego. Zobaczmy, odwiedźmy sobie jakieś miejsce i widzisz, od razu to tło staje się szare, co daje wizualną wskazówkę, że to już przeglądaliśmy. Jest to bardzo fajne, zwłaszcza jeśli mamy mnóstwo wyników na zawężonym obszarze i pozwoli nam to uniknąć jakby oglądania tego samego miejsca. Ok. Kolejny element, który lubię, to mikrointerakcje. Lubię, gdy aktywne elementy posiadają różne ruchome czy też animowane mikrointerakcje. Są to małe, animowane detale, które tworzą w całości miłą atmosferę. Przejdźmy sobie do YouTube'a, by pokazać Ci, o co mi chodzi. Kliknijmy w przycisk lubię to i zobacz, co się stanie. Jak widzisz, fajnie tutaj ta rączka została, ten kciuk został zanimowany. Może to być na przykład ruchomy kosz podczas usuwania pliku, jakaś kręcąca się ikona ładowania po kliknięciu w wysłanie maila. Wszystkie takie drobne, małe detale. Zobacz tutaj, jak fajnie nam ten przycisk podskakuje, które znajdziesz na przykład też na stronie tutaj, zobaczmy. Zauważ, jak tutaj zachowuje się ta strzałka. Ok. Kolejny element to prostota. Lubię, gdy interfejs posiada wyłącznie niezbędne funkcje oraz informacje. Nie lubię rozbudowanych stron, przytłaczających bloków tekstowych, po prostu nie lubię chaosu. Można powiedzieć, że prostota jest warunkiem użyteczności. Prostota zazwyczaj działa w interfejsach i to ważne, zwłaszcza w czasach, gdzie na każdym kroku mamy przesyt informacyjny. Idźmy sobie do kolejnego punktu, czyli ułatwienie kopiowania. Lubię, gdy interfejs ułatwia mi kopiowanie tekstów, na przykład kod blik skopiuję jednym kliknięciem. Tutaj mamy akurat link, zobaczcie. Mamy tutaj y, możliwość skopiowania za pomocą ikony lub po prostu, jeśli musimy przenieść ten link do aplikacji, możemy zeskanować kod zamiast wpisywać y, tutaj ręcznie całość linku. Ok, co dalej? Lubię, gdy interfejs na bieżąco informuje mnie, gdzie jestem. Przykładów jest wiele, jak na przykład etapy w koszyku, etapy w długim formularzu, czy też właśnie tak jak tutaj paginacja pokazująca mi, gdzie jestem. Jest to też proces ładowania. Wróćmy do paginacji i zobacz. Tutaj, yy, owszem, mamy zaznaczone, że jestem na drugiej stronie, ale nie wiem, ile tych stron jest w całości, czy są cztery, czy więcej. Tego yy, tutaj ta paginacja, taki schemat nam nie mówi, ale już poniżej, zobaczcie.
Widzicie, wiemy, że są kolejne strony dzięki tym y, trzy, trzem kropkom, a tutaj y, mówi nam, każdy wie, że mamy dwadzieścia cztery strony. I chcę Ci pokazać tutaj, jeśli jesteśmy przy tym punkcie, ostatnio w oko wpadł mi taki pasek postępu tutaj na górze artykułu. Zobacz, co się tu dzieje, jak schodzę na dół i czytam artykuł. Pasek postępu, który zmienia się w zależności, ile treści już przeczytałem. Dzięki temu wiadomo, jak dużo tekstu zostało jeszcze do przeczytania i na którym etapie jestem. Teraz jestem mniej więcej na środku czytania. Bardzo fajny pomysł. Myślę, że dość prosto go tutaj można wdrożyć. I właśnie o takie elementy, które pokazują mój obecny status, mi chodzi, tak? Ok, no i to tyle, jeśli chodzi o takie fajne elementy. Oczywiście jest tego o wiele więcej. Yy, może nagram kolejny filmik. A tutaj na dziś to tyle. Trzymaj się, hej!